Nowoczesny sprzęt trafił do Straży Granicznej, która na co dzień pilnuje bezpieczeństwa podróżujących na lotniku w Babimoście. Dwa pojazdy o łącznej wartości ponad dwieście tysięcy złotych będą wykorzystywane do transportu przeszkolonych psów, a także zatrzymanych osób podczas interwencji. Więcej w materiale Zofii Popieleckiej.
Komendant Nadodrzańskiego Oddziału Straży Granicznej, generał Brygady Straży Granicznej Tomasz Michalski. Na pewno podniesie komfort codziennej służby funkcjonariuszy z placówki Straży Granicznej w Zielonej Górze Babimoście, ale przede wszystkim, i to jest myślę najważniejszy element, to przede wszystkim wpłynie na komfort podróżnych, na ich bezpieczeństwo. Straż Graniczna dba o bezpieczeństwo podróżnych, realizuje zadania w zakresie kontroli ruchu granicznego, dba o to, żeby ta odprawa przebiegała sprawnie, ale również oczywiście w ramach tej odprawy naszym głównym elementem jest przeciwdziałanie nielegalnej migracji czy różnym nadużyciom, które też w trakcie przekraczania granicy państwowej mogą się pojawić.
Dzień dobry, Michał Anczykowski, dyrektor Portu Lotniczego Zielona Góra Babimost, oddziału Przedsiębiorstwa Państwowego Porty Lotnicze. Rzeczywiście pasażerowie przechodzą innym wejściem. Akurat nie jest to związane z, bezpośrednio z rozbudową portu, natomiast rozwój portu przede wszystkim polega na tym, że staramy się rozwijać siatkę połączeń we współpracy z naszymi partnerami z województwa lubuskiego. W tym roku uruchomimy, znaczy będziemy kontynuować już połączenia, które zostały zapoczątkowane w dziewiętnastym roku. Mam na myśli letnie czartery, a także destynacje wakacyjne, które oferował będzie nasz główny przewoźnik, czyli Polskie Linie Lotnicze LOT. Przede wszystkim wyzwania, które stoją przed służbą taką jak Straż Graniczna. No wiemy, że w obecnych czasach stają się coraz trudniejsze, dlatego bardzo cieszy nas wsparcie, jakie otrzymuje ta służba, ponieważ nasza współpraca tutaj jest bez, bardzo bezpośrednia. Coraz większe wyzwania przed nami w związku z rozszerzeniem siatki połączeń stoją, także bardzo jesteśmy wdzięczni.
A te auta akurat, jak Państwo tutaj słyszeliście, jedno auto specjalistyczne do przewożenia pieska, pieska o specjalności do wykrywania materiałów wybuchowych, czyli wszędzie, gdzie zaistnieje taka sytuacja, ryzyko, zagrożenie, będzie można w miarę szybko reagować, przetransportować tego pieska w to miejsce zagrożenia, żeby dokonał rozpoznania, czyli też, jak to mówią, wpłynie na komfort tych podróżnych, bo ten czas maksymalnie zostanie skrócony, ewentualnie wyłączenia części lotniska, bądź nawet nieraz całego portu ze względu na zagrożenia bombowe.
Młodszy chorąży Przemysław Pieczak, przewodnik psa służbowego w placówce Zielona Góra Babimost. Prezentowany pies to jest pies na materiały wybuchowe i broń, przeszkolony. Jego zadaniem jest dbanie o bezpieczeństwo ludzi, jak i budynków portu lotniczego. Minimalny wiek psa, który może zostać wcielony do służby, to jest dziewięć miesięcy i szkolenie psa na materiały wybuchowe i broń trwa sześć miesięcy. Po sześciu miesiącach pies zdaje egzaminy wraz z przewodnikiem. W tym momencie zostaje wcielony jakby do służby już i przekazany do oddziału. Szkolenie psa następuje w ośrodku szkoleń specjalistycznych w Lubaniu.
Pan jest przewodnikiem i opiekunem takiego psa, czyli rozumiem, że Eldo na co dzień również przebywa po prostu z panem.
Tak. Tak, pies ze mną mieszka i razem dojeżdżamy na służbę i wracamy ze służby.
A drugi pojazd, pojazd do przewożenia osób, tak, czyli do podejmowania bardzo szybkich interwencji na pokładzie wobec agresywnych podróżnych, bądź wobec tych, którzy się nie podporządkowują pewnym poleceniom wydawanym przez kapitana statku, jak również oczywiście, jeżeli do jakichkolwiek sytuacji kryzysowych czy zagrożeń dojdzie na płycie lotniska.